Borys Łyżeń, kartingowy mistrz Polski w kategorii Mini Max. Duma Skierniewic, sportowiec rocznik dwa tysiące dziesiąty, członek Orlen Team, powołany do kadry narodowej. Jego celem są starty w Formule jeden. W wieku sześciu lat poznał mentora i trenera Tomka Krzemińskiego, byłego kierowcę wyścigowego. Kiedy po raz pierwszy wsiadł do gokarta, wiedział, że to jego świat.
W tym sezonie, no co, no, ogólnie stawiam na topkę, jeśli chodzi właśnie o tą topkę światową, żeby jeździć przodu, jak najbardziej z przodu, jak najwięcej <laughs> wygrywać oczywiście, no ale każdy w sumie kierowca by tak chciał. Po prostu chcę z dobrej strony się pokazać, nie ma tu jakiejś dużej filozofii w następnym sezonie. Chcę po prostu jeździć jak najlepiej, um, uczyć się właśnie nowych technik, uczyć się nowych rzeczy.
Start był prosty. Gokart tor pierwszy gaz. Reszta to historia, która dzieje się na naszych oczach.
A jeśli tak patrzymy dalej, to chciałbym bardzo jeździć w F cztery, czyli tam właśnie, gdzie Polacy teraz w sumie dobrze sobie radzą i radzili. Właśnie Gładysz, Przyrowski, Sztuka, no i ja chcę być właśnie kolejnym kierowcą, który będzie sobie dobrze radził w F cztery. W sumie tak, chcę, jeszcze raz to powiem, chcę po prostu się pokazać z jak najlepszej strony, za rok, za dwa lata, bo teraz to jest bardzo ważne, tak? Te, bo ludzie mówią, że te pierwsze lata kariery są takie mniej ważne, że się uczysz, no nie, no w świecie biorą, powiedzmy, z dziesiątek tysięcy kierowców biorą dwudziestu czy trzydziestu do Akademii Formuły jeden, więc to jest bardzo trudne, no ale to jest takie moje dalsze marzenie, można powiedzieć. No ale jakby się udało, to bym, to bym był w niebo wzięty.
Borys Łyżeń jako pierwszy Polak w historii stanął na drugim miejscu podium w światowym finale Rotax Grand Finals w Bahrajnie. To nie był przypadek, to zapowiedź tego, co nadchodzi.
Tamten sezon i ten sezon, właśnie oba sezony będą, w sumie jeden sezon już odegrał ważną rolę w mojej karierze, następny sezon też będzie właśnie odgrywał tą ważną rolę. Moje nastawienie za bardzo się nie zmieniło, nauczyłem się wielu nowych rzeczy w teamie Sodikart, bo byłem fabrycznym kierowcą, no i właśnie uczyłem, nauczyłem się trochę bardziej, jak operować kartem, jak pracować właśnie z fabrycznym teamem, więc to mi się bardzo przyda w przyszłości. A ogólnie poglądy mi się nie zmieniły, nadal, tak jak mówiłem, chcę wygrywać i chcę być jak najwięcej na podium. W sumie od lutego, czyli podobnie jak kierowcy Formuły jeden, będziemy testować nową ramę na nowym torze, bo to będzie pierwszy raz, kiedy pojadę na tor Viterbo. No i tak, no i od razu po tym jadę na zawody też w lutym na W S K, czyli World Series Karting, taki najwyższy poziom. Wcześniej zaczynamy sezon, no i wcześniej trzeba być w formie. Dumnie reprezentuję miasto Skierniewice, tak?
No i w sumie to jest dla mnie bardzo duża przyjemność, że mogę reprezentować nasze miasto, bo jestem z krwi i kości skierniewiczaninem i y, mogę właśnie reprezentować miasto na arenie, y, na arenie ogólno, ogólnoświatowej. To jest taka trochę, można powiedzieć, dla mnie duma. No też reprezentuję Polskę, jakby nie patrzeć, tak? A wiel- nie ma bardzo wielu takich polskich kierowców, którzy się y, ścigają za granicą, także to jest dla mnie właśnie ogromna duma, czuję wielką odpowiedzialność, no i staram się reprezentować nasze miasto jak najlepiej.
Najlepsi go inspirowali. Teraz to on jest inspiracją. W dwa tysiące dwudziestym drugim Borys Łyżeń dołączył do zespołu Kaidix Fernando Alonso. W ślad za takimi sławami jak Charles Leclerc, Esteban Ocon czy Pierre Gasly, Borys zostaje kierowcą fabrycznym największego producenta kartingowego na świecie. To jest Sodi Racing Karts.
Czasami mówię, że właśnie y, Skierniewice są mniej więcej w centrum Polski. Jestem ze Skierniewic.
Borys Łyżeń. Polska nadzieja motosportu. Pamiętajcie to nazwisko, bo to dopiero początek wyścigu.